Cześć, z tej strony Kushi. Dzisiaj sobie zrobimy odcinek na dworze, na świeżym powietrzu, bo dzisiaj jest ostatni dzień w tym tygodniu podobno, który ma wyglądać w miarę dobrze. Potem już będzie tylko zimniej, bardziej wietrznie i bardziej padać. Także sobie wykorzystam tę okazję i trochę pochodzę. Wykluję dzisiaj trochę jajek, w tym dziesiątkę, a do tego porozmawiamy sobie o jednej ciekawej rzeczy, która nurtuje wiele osób, czyli o nadchodzącym albo nie evencie wielkanocnym. Ale najpierw, zanim zaczniemy ten ważny temat, muszę jeszcze zrobić trzy również ważne rzeczy. Po pierwsze, kupić sobie inkubatory oczywiście. I tak nie mam dziewięciu jajek, także na razie wystarczą mi trzy powiedzmy, także wydam sobie do końca te po prostu pokecoiny, które już mam. Dobra, na pewno tą dziesiąteczkę sobie dzisiaj zainkubujemy. No i do tego jeszcze trzy piąteczki w sumie łącznie. O, mój wczorajszy filmik, dla Was wczorajszy, mój dzisiejszy dla mnie filmik właśnie się wrzucił na YouTube'a. Dobra, dobra. No dobra, no to jajeczka zainkubowane, teraz idę przekręcić moim pierwszym dzisiaj pokestopem, ale dzisiaj, słuchajcie, jest siódmy dzień, siódmy dzień, także będzie gwarantowany przedmiot ewolucji. No i już jestem ciekaw, co to będzie. No i dobra, jest już nasz pierwszy dzisiaj pokestop. Wstrzymujemy oddech, trzymamy kciuki. Nie wierzę, nie wierzę, że znowu jest to King's Rock. Nie no, aż, aż wejdę w przedmioty i się upewnię, nie? Kolejny King's Rock! Kolejny raz pod rząd. Ostatnio był King's Rock, teraz King's Rock. Mam już trzy King's Rocki, dwa już miałem wcześniej i je zużyłem. Czyli łącznie pięć King's Rocków, trzy Dragon Scale, jeden upgrade, od kiedy weszła druga generacja, zero Metal Coatów, zero Sandstone'ów. Pytanie, czy to jest niefart, czy po prostu jakaś zależność, o której nie wiemy. Dobra, przy okazji również pierwszy dzisiaj Pokémon to będzie Spearow, dwa tysiące expa łącznie, dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt. W takim razie ja idę się trochę przejść, żeby nabić trochę kilometrów na jajkach i zaraz do Was wracam.
Talk it out if you'll even listen. Walk around, I might need permission. I know you're mad at my antics, way too outlandish. Call your phone, you can't stand. She was out here standing round Broadway. Man, I wouldn't never take her out. Never really been about exclusive. Too young.
Dlaczego mówię o jakiejś zależności, o której nie wiemy? Pewnie pamiętacie tę teorię, że jeśli jednego dnia zdobyłeś z danego Pokestopu przedmiot ewolucji, to trzeba podejść do tego samego Pokestopu innego dnia o dokładnie tej samej godzinie i znowu trafisz przedmiot ewolucji. Po dokładnych badaniach na Silph Roadzie i Reddicie okazało się, że jest to kompletna nieprawda i nie ma takiej zależności. Natomiast może jest coś takiego, że z konkretnych Pokestopów, które są na przykład w danym biomie, częściej trafiają się dane kamienie ewolucji. Bo na przykład zauważyłem, że w okolicach, gdzie jest wodny biom, częściej trafiają się właśnie King's Rocky oraz Dragon Scale. Jeśli wy też tak zauważyliście, to napiszcie mi koniecznie w komentarzach, ale najprawdopodobniej na dziewięćdziesiąt procent jest to po prostu czysty przypadek. Jestem w ogóle w parku Totodile, w którym byłem dosłownie parę odcinków temu, ale stwierdziłem, że przejdę się tutaj jeszcze raz przy okazji, no bo potrzebuję troszkę cukierków, żeby jednak wzmocnić tego mojego nowego Feraligatora, ale pineapple'ów to jednak nie będę marnował na te Totodile, no bo zostawię sobie na Pokemony, których ewolucji brakuje mi do Pokédexu, a w międzyczasie jak sobie chodzę po tym parku i łapię Totodile, to opowiem wam o tym, co sądzę o nadchodzącym evencie wielkanocnym i czy na pewno jest on nadchodzącym eventem. Także w ogóle zacznijmy od tego, że wiele osób mówi do mnie, pisze do mnie: Kushi, co sądzisz, co będzie na evencie wielkanocnym? A ja mówię, kurczę, przecież nikt nie powiedział, że w ogóle będzie event wielkanocny. Natomiast rzeczywiście jest wiele rzeczy, które na to wskazują, chociaż oczywiście Niantic nie powiedział tego wprost, no bo Niantic w sumie nigdy nie mówi, nigdy nie zapowiada żadnych eventów. Natomiast wszyscy spodziewali się, że będzie jakiś event na Dzień Świętego Patryka i nic nie było. Było dużo filmów, było dużo spekulacji i nic nie było. Także tylko wam mówię, po prostu nie nastawiajcie się, że na sto procent będzie jakiś event na Wielkanoc, Bo zawsze jest jakaś tam mała szansa, że po prostu nie będzie nic. Wielkanoc jest tylko chrześcijańskim świętem. Większość osób, które nie są chrześcijanami, nie obchodzi w ogóle tego święta, w przeciwieństwie do na przykład Bożego Narodzenia, które obchodzą wszyscy, nawet Japończycy, którzy są shintoistami. Ale załóżmy, że ten event wielkanocny będzie i pewnie Niantic ogłosi go dokładnie w dniu rozpoczęcia tego eventu, może ewentualnie dzień wcześniej. Dobra, gdzie jest kolejny Totodile przy ciuchci? I co będzie w tym evencie, to możemy naprawdę tylko spekulować. Przede wszystkim cały czas jest sprawa tego jednego z pracowników Nianticu, który już ponad miesiąc temu powiedział: oszczędzajcie cukierki, i wszyscy podejrzewali, że to zwiastuje, że już niedługo będzie jakiś event, w którym będziemy mieli podwójnego expa i wtedy te cukierki nam się przydadzą do masowej ewolucji. Ludzie czekali, oszczędzali cukierki, oszczędzali Pokemony do ewolucji i nic nie nadeszło. I teraz wszyscy myślą, że może w końcu teraz będzie właśnie ten event, o którym mówił ten pracownik, z podwójnym expem. Natomiast jest jeszcze duża szansa, że ten pracownik po prostu albo się pomylił, albo nas wszystkich strollował i wcale nie będzie podwójnego expa.
A propos tego pracownika Nianticu, jego nazwisko to David Hollin i tuż po tym, jak wróciłem do domu po nagrywaniu tego odcinka, pojawił się wywiad właśnie z Davidem Hollinem, który wam teraz przytoczę, ponieważ wyjaśnia on te wszystkie kwestie, które przed chwilą poruszyłem. Kim w ogóle jest David Hollin w Nianticu? Game designerem, czyli projektantem gry. On wymyślił Buddy System, on wymyślił tryb A R, łapania Pokemonów i on wymyślił sposób działania Ditto w Pokémon Go. I przede wszystkim najważniejsza taka informacja z tego wywiadu jest taka, że to jego słynne powiedzenie
Also, save your candies.
oszczędzajcie cukierki, którego ja chyba nawet nie pokazywałem na swoim kanale, bo tak naprawdę moim zdaniem co to jest za news? Jakiś koleś gdzieś tam powiedział oszczędzajcie cukierki. No i rzeczywiście minął ponad miesiąc i tutaj David w końcu wyjaśnia, że tak naprawdę była to wskazówka dla nowych graczy, że warto oszczędzać cukierki na ewolucję, bla bla bla, teraz się po prostu tłumaczy, a tak naprawdę był to pewnie jakiś głupi żart, albo nie wiem, myślał, że będzie event, ale potem zmienili zdanie w Nianticu i jednak nie będzie takiego eventu, albo dostał opiernicz, mówiąc krótko, od szefa za to, że za dużo powiedział i musieli się wycofać z tego pomysłu eventu. Nie wiadomo tak naprawdę, co tam zaszło, tak czy inaczej teraz po prostu David Hollin wycofuje się i zaprzecza temu wszystkiemu, co powiedział, oszczędzajcie cukierki. Także można powiedzieć, że to już jest jakby nieaktualne, ale może z drugiej strony szef kazał Davidowi zaprzeczyć temu, żeby ludzie jednak mimo wszystko mieli niespodziankę, kiedy jednak jakiś event się pojawi. Także powiedziałbym, że teraz sytuacja jest jeszcze bardziej zagmatwana niż była, ale są jeszcze inne ciekawe rzeczy w tym wywiadzie, także na szybko je poruszę. David potwierdził bardzo duży wzrost popularności Pokémonów po wypuszczeniu drugiej generacji do gry. Moim zdaniem to jest świetny argument za tym, żeby wypuścić trzecią generację latem, żeby mieć znowu duży przypływ popularności gry. Do tego David dodał, że nie chcą tak naprawdę tworzyć Pokémon Go tak, żeby naśladowało główne gry z serii Pokémon, tylko żeby było swoją własną grą z innymi mechanikami, z innymi rozwiązaniami i w sumie to jest dosyć oczywiste, no bo widzimy, że Pokémon Go ma zupełnie inne rozwiązania niż główne gry z serii Pokémon, więc w sumie nic takiego odkrywczego tutaj nie powiedział. Potwierdził, że cały czas pamiętają o legendarnych Pokémonach. Na dziewięćdziesiąt procent te Pokémony będą w tym roku, ale to już to powiedziałem ja, a nie David, ponieważ zauważyłem, że po prostu dużo osób z Nianticu ostatnio mówi naprawdę o tych legendarnych Pokémonach, co by świadczyło o tym, że właśnie nad nimi pracują. W tym momencie skupiają się na dodawaniu nowych rzeczy do gry, a nie nowych Pokémonów, czyli nowych po prostu mechanik i tak dalej. Moim zdaniem to jest po prostu potwierdzenie tego, że teraz pracują nad reworkiem gymów, czyli zmienieniem systemu walki, a dopiero potem zajmą się wprowadzaniem kolejnych generacji Pokémonów.
Z pewnością będą eventy bardzo blisko związane z kalendarzem. Jak można to zrozumieć? Co jest w kalendarzu? Święta. Święta na przykład takie jak Wielkanoc. Czyli tutaj rzeczywiście David mówi, że te święta, które zazwyczaj ludzie obchodzą w kalendarzu, również w Pokémon Go będą eventy związane z tymi świętami. Także w tym momencie moje przekonanie o tym, że będzie event wielkanocny, skoczyło do dziewięćdziesięciu pięciu procent z dziewięćdziesięciu. Generalnie pracują nad tradingiem i P V P. W końcu, w końcu będzie P V P w Pokémon Go, ale to są rzeczy długoterminowe, mówi David Hollin, a w krótkim terminie nie może powiedzieć. Trading moim zdaniem to jest zły pomysł, no bo co, wymienisz się z kimś za Pokémony i będziesz miał łatwym sposobem wszystkie Pokémony, których potrzebujesz do Pokédexu. Zabije to w ogóle zabawę ze zbierania Pokédexu, natomiast P V P, czyli walki jeden na jednego, gracz na gracza, to będzie najlepsza rzecz w całej tej grze, kiedy to się pojawi. No i wyjaśnia, dlaczego deweloperzy właśnie z Nianticu nie rozmawiają tak naprawdę ze społecznością, unikają kontaktu. Był taki odcinek Trainer Tipsa, Nick właśnie pojechał do San Francisco, do siedziby głównej Nianticu, po prostu chciał z nimi porozmawiać, chciał ich zapytać o nadchodzące eventy i tak dalej. Oni mu powiedzieli: sorki, ale nie możemy z tobą rozmawiać. Ludzie pracujący w Nianticu bardzo unikają rozmawiania z graczami, ze społecznością, ponieważ uważają, że jest to bardzo stresujące i tak naprawdę nigdy nie zadowolą wszystkich, bo zawsze będzie ktoś narzekał, zawsze będzie ktoś hejtował. To zupełnie tak jak na YouTubie, także jak najbardziej mogę tutaj ich zrozumieć. No i to jest w sumie wszystko, co było w tym wywiadzie. Link zostawiam oczywiście w opisie, a teraz wracamy do dalszej części odcinka.
Dużo osób również podejrzewa, że na tym evencie mogą być jakieś rzeczy związane z jajkami. Ja również tak podejrzewam, no bo jajka oczywiście wszystkim kojarzą się ze świętami wielkanocnymi i może to być moim zdaniem wszystko od tego, że dystans na jajkach będzie skrócony, na przykład żeby wykluć jajko dziesięciokilometrowe, będzie wystarczyło przejść pięć kilometrów. Może być również taka sytuacja, która już była kiedyś podczas jednego z eventów, że po prostu będziemy dostawać darmowe inkubatory. Możliwe również, że Niantic w ramach eventu obniży ceny inkubatorów w sklepie, co by było bardzo fajne. Osobiście moim zdaniem te inkubatory są po prostu zbyt drogie. Ale jest jeszcze czwarta możliwość, o której w sumie nikt nie mówił, ale ja tak osobiście podejrzewam, że w związku z takim eventem wielkanocnym może być coś takiego, że po prostu z jajek będą wykluwać się przez ten okres rzadsze Pokemony lub Pokemony, które zazwyczaj nie wykluwają się nigdy z jajek. O czym mówię? Już tłumaczę. Załóżmy, że na przykład z dziesiątki zazwyczaj wykluwa wam się Dratini. No, jest to jakby oczywista oczywistość, z dziesiątki wykluwa się Dratini, ale na przykład podczas tego eventu możliwe, że z dziesiątki od czasu do czasu wykluje się na przykład od razu Dragonair albo nawet Dragonite, czyli ewoluowane formy Pokemonów. Bo czemu miałoby tak nie być? Tak naprawdę to, co będzie na tym evencie, zależy tylko od wyobraźni Nianticu, od wyobraźni pracowników tej firmy, no bo tak naprawdę to nie jest żaden problem dla programistów, dla twórców gier, żeby stworzyć cokolwiek, co są tylko w stanie sobie wyobrazić gracze, więc równie dobrze mogą to być właśnie unikalne, ciekawe Pokemony z jajek, albo na przykład shiny Pokemony z jajek. Oczywiście nie za każdym razem, tylko jakaś tam zwiększona szansa na shiny Pokemona z jajka, ponieważ przecież cały czas kolejne shiny Pokemony oprócz Magikarpia i czerwonego Gyaradosa czekają na wprowadzenie do gry i myślę, że event właśnie wielkanocny byłby takim idealnym momentem, żeby to zrobić, także mogliby na przykład właśnie wprowadzić shiny, a do tego zwiększoną szansę na wyklucie dowolnego shiny Pokemona Z jajek. No dobra, jesteśmy już pod ciuchcią na placu zabaw, którą gdzieś tam widać <laughs> na mo- za moimi plecami. No i rzeczywiście zrespił się tutaj ten Totodile, także zbieramy dalej cukiereczki. No tak czy inaczej podsumowując w ogóle temat tego eventu wielkanocnego, coś czuję, że naprawdę Niantic zaskoczy nas czymś ciekawym, czymś, czego po prostu jeszcze nie było i pewnie już za dwa albo trzy dni po prostu się o tym dowiemy. Kurde, uciekł mi Totodile. W ogóle miałem też spotkać się tutaj w tym parku Totodile z widzem, którego spotkałem parę odcinków temu, Adamem, bo akurat tak się składa, że mam do niego jedną sprawę, a przy okazji możemy sobie razem chwilę połapać znowu Pokemonki, ale powinien tutaj być za jakieś dwadzieścia minut, także ja w międzyczasie sobie podejdę po tamtego kolejnego Totodile'a. No powiem wam, że wiatr się wzmaga, widać ewidentnie zmiany pogody i że od jutra po prostu będzie pewnie lało. No zresztą tak jak zapowiadali. Oj kurczę, miałem powiadomienie, że uciekł mi tamten Totodile, także zasada dziewięćdziesięciu sekund i muszę naprawdę się pospieszyć, bo to jednak kawałek muszę podejść. Została mi jeszcze jakaś minuta z małym kawałkiem, także może podbiegnę. Dobra, mamy go. Wyrobiłem się w czasie. Postawię sobie gdzieś kamerkę na chwilę. O kurczę, nie ma to jak nowe, kreatywne ujęcie. Pineapple oszczędzamy, to rzucę teraz tym razem dla odmiany Nanaba. W ogóle wyszły jakieś tam badania, że osiemdziesiąt ponad procent graczy nigdy nie używa nanabów. Ja używam je tylko po to, tak naprawdę dla beki, żeby po prostu je zużyć, żeby nie zajmowały miejsca w plecaku. Dostał w łeb nasz sympatyczny krokodylek. No i złapany za pierwszym rzutem. Dopiero sześć candy, kurczę, no. Słabo to dzisiaj idzie. Aha, bo tamten jeden mi uciekł, no tak, no to złapałem w sumie dwa Totodile dopiero. Jednak bez pineapple'ów te cukierki tak wolno wchodzą. Nie ma żadnego na nearby'u, ale może jak się przejdę na drugą stronę parku, to się coś pojawi. Dobra, jest już kolejny, zaraz w sumie sobie pójdziemy połapać coś innego, ale jednak troszkę tych candy uzupełnię sobie właśnie na wzmocnienie Feraligatora, a rzucę jednego pineappa, co mi tam mogę się poświęcić. O, widzę, że idzie już, widzę, że idzie już Adam. <laughs> Nie było mnie trudno znaleźć, byłem tam, gdzie Totodile, słuchajcie, po prostu. <laughs> Dobra, Totodile złapany.
Komuny paryskiej to jest tragedia, to skrzyżowanie.
No, ja tu łapałem sobie Totodile, tu jest jeden w ogóle. Miałem zero, bo robiłem ewolucję.
No wiem, widziałem.
No, dam ci tę książkę, a nie, ty nie masz y, torby.
E, no i nie, potem.
To potem ci dam, dobra. Dobra, przyszliśmy tu z Adamem na teatr letni, no bo tu oczywiście jest resp Machopów, który też już był na odcinku, ale kurczę, nie ma żadnych innych fajnych respów w Szczecinie, no. Także połapiemy sobie trochę Machopów, bo też nam są potrzebne. No a potem pójdę po prostu wykluć do końca jajka. Także co? Lecimy łapać machopy. Słaba informacja, machopów brak, nie wiem, gdzieś sobie wzięły i poszły. Tutaj już też spotkaliśmy kolejnych właśnie widzów, którzy <laughs> też szukali tutaj machopów i nie ma, i nie ma, wszyscy płaczą, ale sobie zbierzemy te pokestopy chociaż. Cztery naraz to jest takie, można powiedzieć, Eldorado pokestopów, ale malutkie Eldorado, no bo już praktycznie zebraliśmy cały łup z tego miasta Inków. Kurczę, ale to było, Eldorado było Inków? Dobra, jest jeden machop. Czemu ja mu rzuciłem Raspberry? Zagadałem się. Dobra, to rzucimy Pokebola tak, żeby się uwolnił. To taki podstęp, można powiedzieć. No, a on się nie uwolnił, strollował mnie. <laughs> sześćdziesiąt dziewięć cuksów, ale nie mam maczołka dobrego żadnego, także muszę zebrać sto dwadzieścia pięć. Także coś czuję, że dzisiaj nie dam rady, no bo tak się dzisiaj słabo respią tutaj te maczopy, że to jest po prostu płacz i zgrzytanie zębów. No dobra, Adam robi ewolucję w Machampa i trzymamy kciuki za najlepszy moveset Close Combat Dynamic Punch. <laughs> Bullet Punch, Dynamic Punch. Ja miałem ten sam chyba.
Mamy piąteczki, o ile dobrze pamiętam to trzy. Ponyta, mało ekscytujący drop. W ogóle jakby ktoś się zastanawiał, gdzie jestem, to pod Urzędem Miejskim miasta Szczecina. Poliwag, też średnio ekscytujący. No i słuchajcie, trzecie jajeczko, trzymajcie kciuki, tutaj będzie coś dobrego na pewno, no. Tangela. Wbrew pozorom dobry Pokémon. Vine Whip Solar Beam, czy to jest najlepszy moveset? Chyba tak. Oczywiście cukiereczki na kolejną generację, a może na wzmacnianie tego Pokémona. Dawno w ogóle nie dropnąłem Tangeli, ona chyba jest bardzo rzadka, jeśli chodzi o dropy z jajek. Chyba zaraz pożegnam się tutaj z kolegami, po prostu wsiądę na rower i dobiję tą piąteczkę, ale to będzie za chwilę, bo jeszcze pójdziemy najpierw na Teatr Lalek, bo ostatnio tam spotkałem Dratini. Dobra, lecimy. Nie, Octilery. Mam darmowe trzysta Stardustu, tak? Za pierwszym rzutem. No ale oprócz tego Octilery nic nie ma pod tym Teatrem Lalek. Dobra, tutaj z chłopakami się już żegnam. Odjeżdżają sobie w inną stronę, szukać tych maczopów, a ja dla odmiany po prostu wezmę sobie rower miejski, jak to mam w zwyczaju, i powolutku, wolnym tempem sobie pojadę po prostu wykluć do końca tę dziesiątkę. No dobra, zsiadłem już z roweru, ale słuchajcie, zostało jeszcze półtora kilometra do dziesiątki, także trochę się przejdę. Wybrałem taką spokojną, bardzo cichą, fajną okolicę na taki mały spacerek. Za momencik dziesiątka, tylko jeszcze podejdę sobie po Scythera. Podejdę sobie po Scythera, bo tutaj okazuje się, że jest neścik w tym parku, do którego poszedłem się przejść. Już jednego sobie złapałem, pokażę wam. Kurde, rozłącza mi się kabel. Tego tutaj tysiąc sto dwadzieścia dwa C P. No jak widzicie, mam już dawno cukierki na ewolucję w Scizora, tylko nie mam Metal Coata, cały czas nie mogę go trafić. Ale tutaj gdzieś powinien być kolejny Scyther, ale oczywiście go sobie złapię, no bo Scyther to jest jeden z Pokemonów, którego bardzo lubię. Z tego co kojarzę, to on nieźle się rzuca, także dam mu tutaj na naba. No dobra, jedną ręką tam nie dorzucę do niego. O, tak lepiej. No, teraz to mogę nawet podkręcić bez problemu. <laughs> To mi się podoba. No i pierwszym dorzuconym złapany. Ale w międzyczasie oczywiście kilka poszło gdzieś tam w trawę niestety. Niskie C P to od razu go odeślę, nawet nie sprawdzę I V. I za kilkaset metrów już dziesiątka. Okej, dosłownie za momencik. Jajko dziesięciokilometrowe, ale dzikie miejsce, aż nie ma normalnie nearby, tylko sightingi. Jest dziesiąteczka, jest dziesiąteczka, odpalamy. No i jestem ciekaw. Zwieńczenie dzisiejszego dnia, zwieńczenie dzisiejszego odcinka. Gligar? O, ale lipa. No nie, Gligar to jednak mimo wszystko trochę lipa. Ale widzę, że mam już cukierki na Gliscora w czwartej generacji. O, wyszła moja głowa tam z kadru, kurczę, to był jednak głupi kadr. To był trochę głupi kadr. Ale mimo wszystko zostawcie łapkę w górę, jak zwykle. Subskrybujcie kanał i widzimy się oczywiście już jutro w kolejnym odcinku na moim kanale. Na razie, cześć!